Halo, halo moi drodzy, Zbyszek Szołbiznesiak wjeżdża na pełnej z kolejną sensacją z polskiego showbizu. Dzisiaj na tapet bierzemy królową YouTube'a i influ marketingu, Angelikę Trochonowicz, czyli Andziaks. Jak wiecie, Andzia nie tylko nagrywa vlogaski i pokazuje, co tam u jej rodzinki, ale też świetnie ogarnia biznesy. A teraz boom! Nowa miejscówka Twinkle Candle w Poznaniu. Twinkle Candle ląduje w stolicy Wielkopolski. Według moich tajnych informatorów, czyli Instagrama Andziaks, ale cisi, marka świeczek Twinkle Candle otwiera nowy sklep w jednej z galerii handlowych w Poznaniu. Jak na razie nie podała dokładnej lokalizacji, ale można się domyślać, że to będzie jakieś porządne miejsce, Stary Browar, Posnania, a może Avenida. Jedno jest pewne, Andziaks rozwija swój biznes na grubo. Po sukcesie w Warszawie, gdzie Twinkle Candle ma już solidne grono fanów, przyszła pora na Wielkopolskę.